Motor odrzuca ofertę Chelsea. Czy Ede pobije rekord Madere i Kozłowskiego? To nie są już plotki, Motor Lublin rzeczywiście odrzucił gigantyczną ofertę za Brighta Ede. Osiemnastolatek znalazł się w centrum zainteresowania największych europejskich klubów, a Chelsea już złożyła pierwszą poważną propozycję. Mimo to Zbigniew Jakubas i zarząd Motoru mówią nie. Ich cel? Pobić transferowy rekord Ekstraklasy. Według Tomasza Włodarczyka z meczyki kropka p l, angielski gigant BlueCo, właściciel między innymi Chelsea i Strasbourga, zaproponował osiem i pięć dziesiątych milion euro za młodego stopera. Oferta była konkretna, oficjalna i, dla wielu innych polskich klubów, nie do odrzucenia. Ale nie dla Motoru. Dlaczego? Jak wyjaśnia Włodarczyk w programie Okno Transferowe, gdyby nie Jakubas, te osiem i pięć dziesiątych milion euro zostałoby zaakceptowane. Ale on chce pobić rekord Ekstraklasy. Rekord, o którym mowa, to jedenaście milionów euro kwota, za którą sprzedano Jakuba Maderę i Kacpra Kozłowskiego do Brighton. Dla klubu z Lublina przebicie tej granicy oznaczałoby nie tylko zysk, ale też symboliczny awans do grona największych graczy transferowych w kraju. Bright Ede dołączył do Motoru dopiero w styczniu tego roku. Wcześniej grał dla Zagłębia Lubin, ale dopiero w Lublinie zrobiło się o nim naprawdę głośno. Sześć meczów, jeden gol, osiemnaście lat i już oferty z Premier League oraz Benfiki. Dla niektórych to szaleństwo, dla innych potwierdzenie wyjątkowego potencjału. I właśnie to potencjał ma być kartą przetargową. Jakubas nie musi sprzedawać. Ma środki, ma strategię i ma cel – pokazać, że z Lublina też może wyjść zawodnik za rekordowe pieniądze. Oferta Chelsea była solidna, ale nie spełniała jednego warunku, nie była historyczna. W tle pojawia się jeszcze Benfica, która również monitoruje sytuację. Portugalczycy słyną z wychowywania i sprzedawania gwiazd. Bright Ede mógłby być dla nich kolejnym diamentem do szlifowania. Ale jeśli Lublin postawi zaporową cenę, Benfica też może się wycofać. Pytanie brzmi, czy opłaca się czekać? Ryzyko kontuzji, spadku formy, zmiany rynku transferowego to wszystko działa na niekorzyść. Ale Motor wydaje się gotowy postawić wszystko na jedną kartę. I albo osiągnąć rekord, albo zatrzymać Ede na dłużej. To historia, która pokazuje nową twarz polskiej piłki. Kluby już nie są zmuszone do sprzedawania za pierwszą lepszą ofertę. Mają plan, ambicje i cierpliwość. Jeśli Motor dopnie swego, będzie to transfer, o którym mówić będzie cała Europa. Czy Ede pobije rekord Madere i Kozłowskiego? Czy Benfica przebije Chelsea? A może nikt nie złoży więcej niż osiem i pięć dziesiątych milion? Jedno jest pewne, w Lublinie nie zamierzają tanio oddać swojego diamentu.
osiem i pięć dziesiątych milion euro od Chelsea to za mało? Motor i Jakubas chcą więcej. Czy Ede pobije rekord Ekstraklasy? Piszcie w komentarzach.